Dzień dobry, witajcie. Tu podcast Inny Świat, cykl lektury, w których ja sam, Paweł Mościcki, staram się analizować różne teksty, wątki, pojęcia, problemy, ale dzisiaj mamy wyjątkowy odcinek dla naszych patronów, którym bardzo serdecznie dziękujemy za, za wsparcie dotychczasowe naszej pracy. Zachęcamy innych, którzy nie będą w stanie obejrzeć tego odcinka w całości, ale w części na pewno, do tego, żeby do tego grona patronów i patronek dołączyli. Dzięki temu będziemy mogli takich odcinków produkować więcej i więcej czasu poświęcić na research, rozmowy, refleksje i różne tego rodzaju rzeczy. Możecie nas wspierać na stronie patronite kropka pl ukośnik inny świat, ale nawet jeśli nie zostaniecie naszymi patronami bądź patronkami, możecie zawsze polajkować nasze odcinki, komentować je, udostępniać innym, subskrybować nasz kanał na YouTubie i w ogóle przyczynić się na różne sposoby do wzmożenia zainteresowania naszym kanałem i kolejnymi odcinkami. No dobrze, dzisiaj, jak zapowiedziałem w tytule, ma być rozrywkowo, bo ma być YouTube Party na cześć Wiktorii Nuland, ale zanim do takich, do takich rozrywkowych części dojdziemy, no to oczywiście trzeba będzie troszeczkę popracować i najpierw chciałbym przybliżyć Wam w ogóle postać Wiktorii Nuland, no bo jak nie interesujecie się jakoś bardzo wnikliwie sprawami politycz-, politycznymi, polityki międzynarodowej, możecie w ogóle nie wiedzieć, o kogo chodzi, ponieważ Wiktoria Nuland należy do takich graczy z drugiego rzędu, urzędników administracji amerykańskiej, którzy nie są najczęściej na pierwszych stronach gazet, nie są też nominowani przez żadne demokratyczne wybory, po prostu nominuje ich kolejna, nominują ich na stanowiska kolejne administracje. No i tutaj Wiktoria Nuland rzeczywiście należy do czegoś, co nazywa się niekiedy krytycznie w Stanach Zjednoczonych permanent state albo deep state, niektórzy mówią, czyli taka administracja, która niezależnie od tego, która opcja rządzi, zawsze gdzieś tam na konkretne decyzje polityczne wpływa. Wiktoria Nuland, kochani, była już ambasadorem Stanów Zjednoczonych przy NATO w latach dwa tysiące piątym dwa tysiące ósmym, była rzeczniczką Departamentu Stanu U S A dwa tysiące jedenaście dwa tysiące trzynaście, później miała funkcję Assistant Secretary of State przy Europie i Eurazji. To są lata dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące siedemnaście, więc to jest kluczowy okres, o, o którym też będziemy dzisiaj mówili. I następnie w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym w administracji Joe Bidena była sekretarzem, zastępczynią sekretarza stanu, a później no, także podsekretarzem stanu do spraw polityki międzynarodowej, do, do spraw politycznych. To się dokładnie nazywa Undersecretary of State for Political Affairs. Jak sama podkreśla, pracowała dla sześciu prezydentów, chyba jedynym, który jej żadnej funkcji, od kiedy zaczęła już tę funkcję pełnić, nie przydzielił, był Donald Trump, ale tam inni zaprawieni w bojach neokonserwatyści odgrywali ważne role. No właśnie chyba ten neokonserwatyzm jest cechą charakterystyczną Wiktorii Nuland, czyli takie przekonanie, no niezbyt wyrafinowane, że Stany Zjednoczone reprezentują świat wartości i jako taki mają obowiązek, a nie tylko prawo do tego, żeby te wartości na całym świecie wprowadzać jak trzeba, to siłą. Jej umocowania rodzinne chciałbym tutaj teraz Państwu przedstawić, ponieważ one też pokazują pewną strukturę władzy czy zależności w administracji i poza administracją Stanów Zjednoczonych, ponieważ Victoria Nuland jest żoną jednego z najważniejszych tak zwanych neokonserwatystów amerykańskich, Roberta Kagana, który ma na koncie różne właśnie takie wystąpienia twierdzące, że Stany Zjednoczone powinny wręcz siłą rządzić światem. Jest to też autor takiego, takiej książki The Jungle Grows Back, z której najprawdopodobniej pochodzą te metafory ogrodu przeciwstawionego dżungli, którymi posługuje się szef dyplomacji Unii Europejskiej dzisiaj. Natomiast Victoria Nuland jest częścią szerszych rodzinnych zależności, które są powiązane także z najważniejszymi instytucjami, think tankami amerykańskimi. Tutaj mam taką grafikę, z której wynika, że Victoria Nuland, czyli Departament Stanu, jest, jak wspomniałem, żoną Roberta Kagana. On ma brata, którym jest Frederick Kagan. Jeden kieruje, czy też zasiada w, w zarządzie Brookings Institute, drugi w American Enterprise Institute, natomiast żona Fredericka Kagana, Kimberly Kagan, jest założycielką i dyrektorką Institute for the Study of War, czyli źródła wiedzy dla wszystkich polskich komentatorów, polityków i ekspertów, ale wy nie musicie iść w ich ślady i możecie już zdawać sobie sprawę, że jeśli czerpiecie wiedzę z Institute for the Study of War, to czerpiecie wiedzę z ośrodka propagandowego Departamentu Stanu U S A, czyli jest to punkt widzenia Stanów Zjednoczonych, informacje wygodne dla Stanów Zjednoczonych, przedstawiane w taki sposób, żeby politykę międzynarodową Stanów Zjednoczonych pchać do przodu, że się tak nieelegancko wyrażę. Wiktoria Nuland jest więc częścią no, takiego właśnie, takiej sieci oligarchicznej władzy, która nie zmienia się od lat, bo te instytucje współtworzą politykę międzynarodową Ameryki od, od wielu, wielu lat. Skąd Wiktoria Nuland jest najbardziej znana? No tutaj mogę też pokazać ciekawe zdjęcie z Majdanu z dwa tysiące czternastego roku. Jest to Kijów, Ukraina. Wiktoria Nuland rozdaje ciasteczka. Ci z Was, którzy mają skojarzenie do słynnej skądinąd frazy niech jedzą ciasteczka, myślę, że nie jest to do końca od rzeczy. No ale ta pomoc Wiktorii Nuland dla protestujących na Majdanie Ukraińców nie ograniczała się do rozdawania jedzenia. Można spokojnie powiedzieć, że Wiktoria Nuland jest architektką i najważniejszą sprawczynią przewrotu na Majdanie oraz całej polityki amerykańskiej wobec Ukrainy, której skutki oglądamy dzisiaj na polach bitewnych i cmentarzach, gdzie powiewają ukraińskie flagi. Uważam, że należy ona do najbardziej zatwardziałych, prowojennych postaci amerykańskiej administracji, ideologicznie nieprzejednanej, bezwzględnej i ostatecznie działającej na niekorzyść nie tylko Ukrainy, ale mam poczucie całego świata. Będziemy dzisiaj wsłuchiwać się w jej opinię. Właśnie ja będę teraz wygłosiłem trochę taki, <laughs> taki własny statement. Natomiast zasada dzisiejszej imprezy, że się tak wyrażę, polega na tym, że dajemy głos samej zainteresowanej i niech ona <laughs> się, że tak powiem, nam sama przedstawi. Czasami to wystarczy za wszelką krytykę, więc nic więcej nie należy dodawać, wynajdować jakichś tajemniczych historii, czy powiązań, czy do, doszukiwać się jakichś ukrytych aspektów. Wszystko jest, kochani, na wierzchu i można wszystkiego się dowiedzieć, jak się tylko po prostu słucha. No dobrze. Wiktoria Nuland odeszła z, ze swojej posady kilka miesięcy temu. Wiele osób dyskutowało na temat tego, co to właściwie oznacza. Były takie optymistyczne wizje, to znaczy takie, że opcja toczącej się w administracji amerykańskiej od dwóch lat dyskusji na temat tego, jak bardzo eskalować wojnę na Ukrainie, jak bardzo stawiać na szali bezpieczeństwo międzynarodowe w geopolitycznej potyczce z Rosją. Victoria Nuland należała bez wątpienia do tego stronnictwa, jak powiedziałem, najbardziej za, zajadłego, że tak powiem, i nawet niedawno oczywiście na ekranach telewizji udzielała wywiadów, mówiąc, że czas oczywiście ostrzeliwać cele w, na terytorium rosyjskim, że należy oddać rakiety dalekiego zasięgu Ukrainie. Wszystko pięknie, na zakręcie takich wydarzeń jest trzecia wojna światowa. My z racji też położenia zostajemy chyba całkowicie jak wypisani z rejestrów. Więc ja się z takich, z takich propozycji nie cieszę, nie należy, niezależnie od tego, co można myśleć na temat e, sytuacji e, Ukrainy na froncie i jakichś potencjalnych prób e, jej polepszenia. Wydaje mi się, że wszystkim przysłużyłyby się przede wszystkim rozmowy pokojowe i powrót do politycznego rozwiązywania tego konfliktu, ale o tym już mówiliśmy wiele razy. Chciałbym dzisiaj właśnie odwołać się do wywiadu, który Victoria Nuland udzieliła takiemu portalowi Politico. To jest też mainstreamowa taka agenda, która no trochę jak Instytut Studiów nad Wojną, w ogóle większość mainstreamowej prasy amerykańskiej po prostu jest taką, takim korytarzem, za pomocą którego amerykańska oligarchia po prostu podszeptuje różne rozwiązania, sugeruje treści, przedstawia narracje, które są jej wygodne i tak dalej. Victoria Nuland, tutaj mamy taki ciekawy właściwie <laughs> tytuł, była na samym szczycie Departamentu Stanu, jest gotowa mówić, prawda? I od kiedy odeszła ze swojej funkcji, to w podtytule She gets real about a world on fire. Czyli zaczyna no, mówić prawdę na temat tego świata, który płonie.